Dobre, Magik? Jakie dobre było? <laughs> Dobre, co? Pokaż, jakie dobre było. Dobre? <laughs> Kur... Nie mogę. Poproś ładnie. No poproś. Ładnie poproś. Poproś. No. A teraz dawaj łapę. Czekaj. No. Dawaj łapę. No jedna, druga. Trapiona. No. Przybij pionę jeszcze raz, no. Przybij. No drugą, no. Ładnie. I głos dwa razy. Trzy razy teraz. Raz. <laughs> A ty głupi jesteś, no. Dobra, to teraz ci chyba dam, co? Teraz kundel zasłużył? No. Jeszcze głos. Masz. <laughs> Dobry kundel, nie? Piąteczka. No. Ładnie. Uśmiechnij się do kamery. Drugą. No, super.